Nie wiesz, jak zacząć odpowiedź na maturze ustnej? Masz w głowie pustkę, stres rośnie i boisz się, że zanim powiesz coś sensownego, minie cała minuta? Spokojnie, to normalne. Ale dziś pokażę Ci konkretne, sprawdzone sposoby na dobre, mocne rozpoczęcie wypowiedzi. Takie, które zrobią wrażenie na egzaminatorze i pomogą Ci zacząć mówić pewnie i z klasą. Gotowy? Zaczynamy. Najpierw uniwersalne rozpoczęcie, czyli coś prostego, co pasuje do każdego pytania. Nie musisz kombinować. Nie musisz być oryginalny. Wystarczy jasno i spokojnie powiedzieć: w mojej wypowiedzi skupię się na... Albo odpowiadając na postawione pytanie, przedstawię lub tematem mojej wypowiedzi będzie. Brzmi prosto, bo takie właśnie ma być. Nie udziwniaj. Egzaminatorzy to lubią. Jest konkretnie, rzeczowo, zrozumiale. A jeśli chcesz brzmieć jeszcze pewniej, możesz dodać: w mojej wypowiedzi posłużę się przykładami z literatury oraz kultury współczesnej. Albo postaram się udowodnić, że to robi wrażenie, bo brzmisz jak ktoś, kto wie, co chce powiedzieć. Ale może chcesz zabłysnąć, pokazać, że masz coś więcej? To spróbuj rozpocząć wypowiedź od cytatu. Tylko uwaga. Nie chodzi o to, żeby rzucić cytatem, który ładnie brzmi. Cytat musi mieć sens, musi pasować do tematu i prowadzić cię dalej. Na przykład w słowach Jana Kochanowskiego: fraszki to wszystko. Zawarta jest gorzka refleksja o kruchości życia. Ten cytat dobrze wprowadza nas w temat przemijania i sensu istnienia. Albo, jak pisał Mickiewicz, miej serce i patrzaj w serce. To wezwanie do wrażliwości i empatii będzie dobrym punktem wyjścia do rozważań o miłości. Brzmi poważnie, ale jeśli go rozumiesz, to działa i od razu ustawia twoją wypowiedź na wyższym poziomie. Jest też inna opcja, mniej klasyczna, ale bardzo skuteczna. Możesz zacząć od pytania retorycznego albo krótkiej, osobistej refleksji. Taki początek brzmi bardziej naturalnie i angażuje słuchacza. Na przykład, czy człowiek ma wpływ na swój los? Albo czy miłość zawsze zwycięża śmierć? Te pytania wprowadzają nas w temat i od razu dają sygnał, że chcesz się nad czymś zastanowić. Możesz też zacząć od refleksji. Współczesny świat pędzi coraz szybciej. Czasem zapominamy o tym, co naprawdę ważne. Literatura przypomina nam, że Albo krótkiej scenki wyobrażeniowej. Wyobraź sobie człowieka, który został sam na świecie. Zostały mu tylko wspomnienia. Czy literatura może pomóc mu przetrwać? Pamiętaj jednak, takie rozpoczęcia są trudniejsze. Muszą być przemyślane i naprawdę prowadzić do tematu. Ale jeśli ci się uda, robią duże wrażenie. A teraz najważniejsze. Czego nie mówić na początku wypowiedzi, bo to też robi różnicę. Unikaj takich zdań jak "Jy, nie wiem, co powiedzieć", albo to trudne pytanie, czy no więc. Chodzi o to, że to pokazuje stres, niepewność, brak przygotowania. Nawet jeśli tylko się boisz, brzmi to, jakbyś nie miał nic do powiedzenia. Zamiast tego przygotuj sobie jedno pewne zdanie. Schemat, start, od którego zawsze zaczniesz. Dzięki temu, nawet jeśli masz chwilową pustkę w głowie, to jedno zdanie poprowadzi cię dalej. A teraz twój ruch. Weź losowe pytanie jawne z listy maturalnej. Zastanów się, jakby się zaczął. Czy lepiej pasuje cytat, pytanie retoryczne, a może klasyczne? W mojej wypowiedzi skupię się na... Wybierz to, co dla ciebie najwygodniejsze. I ćwicz na głos, z zegarkiem, nawet w lustrze, bo na maturze najważniejsze jest to, żeby zacząć, a potem już pójdzie.